Witam na kanale. Dzisiaj PlayStation ładowarka do DualSense'ów. Jestem bardzo ciekawy, jak ona ładuje. Zakupiłem ją, bo musiałem, bo zauważyłem, że strasznie szybko się pady rozładowywują i nie chce mi się tego co chwilę ładować. A taki zestawik, takie combo do dwóch padów jest, uważam, że chyba dobrą rzeczą. Na początek chciałbym Wam jeszcze pokazać coś innego. E, ładowarkę, którą zakupiłem na AliExpress. I od razu mówię, bardzo odradzam. Za dziewięć złotych. Wiem, troszeczkę pojechałem po bandzie, ale chciałem zobaczyć, co to jest warte. I jest to warte tyle, co nic. Spaliło się po pięciu minutach. Były podpięte chyba dwa urządzenia lub trzy, nie pamiętam, ale strasznie się zaczęło grzać i bałem się, że coś się stanie z urządzeniami. Dlatego po jakichś dziesięciu minutach po prostu się spaliło. Odradzam od razu. Jak coś, to, coś takiego zobaczcie, zobaczcie na AliExpress, to od razu mówię, nie warto. Ja się, ja się napaliłem, bo są cztery złącza, a potrzebowałem coś takiego, żeby parę urządzeń ładować, ale niestety nic z tego nie wyszło. Następną rzeczą, którą Wam chcę pokazać, jest ee, kabel. Kurde, kupiłem kabel ostatnio. Musiałem kupić, bo zapomniałem w trasę zabrać. Eee, w Media Expert taki kabel, pięćdziesiąt dziewięć złotych, strasznie drogo. Nie jest do końca warty z tych pieniędzy, ale, ale na razie się mi sprawdza. Na razie się sprawdza. Ładuje całkiem przyzwoicie. Jakbyście, jakbyście go kiedyś widzieli właśnie w Media Expert, to, to jest całkiem ok, ale nie za te pieniądze. Nie za te pieniądze. Nie za te pieniądze. Po prostu nie za te pieniądze. Tyle w temacie. Yy, dobra, jedziemy z tym, z tym PlayStation, bo też jestem strasznie ciekawy, co w nim, co tam drzemie w tym pudełku. I zaczynamy. Jeszcze tego nie rozpakowywałem, więc też jestem ciekawy, co tam jest. Milion zabezpieczeń, oczywiście, żeby Janusze złodziejstwa nie wynieśli. No dobra.
Mamy jedno pudełeczko, mamy drugie pudełeczko. W tym pudełeczku nie ma nic. Odstawiamy na bok. W tym też nie ma nic. PlayStation nie oszukało. Nie, pewnie tu będzie wszystko. Dobra. To jedziemy z koksem. Instrukcja obsługi. To dla amatorów. Jedziemy dalej. Mała ładowarka. No to już się robi, zaczyna się robić ciekawie. Mała ładowareczka. Taka jak do laptopa wygląda, tylko miniaturowego. No dobra. Jakie to ma parametry w ogóle? Mhm, pięćdziesiąt jeden wolta, dwa i osiem ampera, czternaście watów. No dobra, coś takiego. Ok, to na razie odstawiamy. Mamy kabelek zasilający. I mamy ten cały zestawik, ten mini PlayStation pięć. Mini PlayStation pięć. Hmm, śmiesznie to wygląda, fajnie to wygląda. Nie wiem, jak to, jak to myślicie, ale wygląda to ciekawie. Wygląda to ciekawie. Aha, tu się podpina tego, a tu się podpina tego. Od tyłu jest wejście. I tutaj jest zasilający kabelek. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kurde, kabel jest chyba całkiem spory, długi, no, ma jakieś około metra. Około metra, za chwilę pod, podepniemy i zobaczymy. No dobra, jest podpięte. Żadnych diod informacyjnych nie widzę, żeby to było podpięte. Nic nie świeci, nic nie mruga, nic nie pipczy. Zobaczymy, czy, czy DualSense zagada. Mamy taką jedną, czy nie, no oczywiście mamy dwie sztuki, żeby sprawdzić od razu, jak to działa. Od razu mówię, jeden chyba jest w pełni naładowany, więc może się nie wyświetlić. Od razu mówię, nie wiem, jak to założyć nawet. Tutaj są te bolce. O, chyba tak.
I się chyba ładują. Coś tam się zaświeciło. Ja to może na chwilę zgaszę, ale to i tak nic nie da. Coś takiego. One się tutaj, one tak bardzo delikatnie pulsują, jak się ładują. Coś takiego. No fajnie to wygląda. Miałem jeszcze do wyboru, od razu mówię, miałem do wyboru y, nieoryginalną ładowarkę, która kosztowała chyba dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Ale jak zobaczyłem, że ta ładowarka jest tam bodajże za sto siedemdziesiąt dziewięć w R T V Euro, Euro A G D, chyba w Media Expert było po sto pięćdziesiąt dziewięć. Nie chciało mi się jechać, bo za dwadzieścia złotych to bez sensu. Ale uważam, że ta ładowarka jest całkiem spoko. O, tutaj widać właśnie jak... Nie, po prostu mus-, muszą być obie naładowane. Wiem, że jedną, że jedną na pewno mam naładowaną, a drugą nie wiem. Ale fajnie to wygląda. Uważam. Fajnie to wygląda. Trochę ta ładowarka jest taka dziwna, bo jest taka duża. Myślałem, że to po prostu będzie kabel do... Będzie wbudowane, wbudowana ładowarka w środku tutaj w tym korpusie, ale widzę, że nie. Dobra. Z instrukcji, co tutaj jest z instrukcji można wyczytać? No nie za wiele pewnie, to nie ma się też, też co spuszczać nad tym. To jest tylko ładowarka do padów. No dokładnie. Jest połączenie, prosta sprawa. Okej. No nie, no nie ma co, tak, nie ma co. Więc będę testował, grał, testował. Trzeba, trzeba troszeczkę pograć, żeby się pady rozładowały. Wtedy będę patrzył, jak to się sprawdza. Ale uważam, że będzie dobrze, że będzie dobrze, bo fajnie to wygląda. Jest to estetyczne i przy PlayStation pięć na pewno będzie to fajnie wyglądać, bo kolorystyka, kolorystyka tego, tego, tej ładowarki jest taka praktycznie jak PlayStation pięć, więc fajnie to wygląda. Dobra, to tyle na razie z tego, co mam z nowości. Zapraszam na kolejne filmy, które na pewno się pojawią za niedługo. Kolejnym filmem bodajże będę nagrywał pięć lat z robotem. Ale więcej szczegółów podam Wam w następnym filmie. Więc zapraszam do następnego filmu. Na razie, cześć.